Kamieniec Ząbkowicki był miejscem, gdzie premier ogłosił założenia Polskiego Ładu dla samorządu. Ma oprzeć się on na trzech filarach, zakłada stabilizację dochodów bieżących, czyli dodatkowe osiem miliardów złotych dla samorządów w czwartym kwartale tego roku, a także długofalową stabilizację wpływów do kasy miasta czy gminy oraz subwencje inwestycyjne.
Samorządowy Polski Ład tutaj na Dolnym Śląsku, w Kamieńcu Ząbkowickim, wspaniałym, pięknym mieście, od niedawna mieście. I program przyjęty jako bardzo dobry przez samorządowców. Zresztą podchodzili do mnie tutaj samorządowcy także z innych opcji, mogę powiedzieć delikatnie, i wypowiadali się z entuzjazmem, bardzo pozytywnie. Wystarczy popatrzeć na te kalkulatory, które wcześniej pokazywały pewien przychód na rok dwa tysiące dwudziesty i ten przychód będzie jeszcze bardziej powiększony.
Do założeń Polskiego Ładu dla samorządu w trakcie jego prezentacji odniósł się były premier Donald Tusk.
Odpowiedzialny polityk, a szczególnie premier polskiego rządu, jeśli mówi o tym, ile miliardów ma zamiar rozdać, to musi także w takim poważnym, dojrzałym programie powiedzieć, kto ma za to zapłacić. Pan premier Morawiecki nie ma swojej szkatuły, gdzie może hojnie rozdawać każdemu po uważaniu.
Mateusz Morawiecki na zarzut Tuska oznajmił, dodatkowe środki dla samorządów biorą się ze znakomitej, jego zdaniem, kondycji finansów publicznych.
Polski Ład, uzdrowione finanse publiczne po naszych poprzednikach, to nie tylko pieniądze na wielkie programy społeczne, na programy infrastrukturalne, ale także na stabilizację i wzrost dochodów dla samorządów.
Lista potrzeb każdego samorządu jest długa. Skupmy się na Kamieńcu Ząbkowickim. Miejscowość od powodzi z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku czeka na wybudowanie zbiornika retencyjnego i współgrającej z nim elektrowni wodnej. Obietnice były, ale bez pokrycia. Burmistrz Marcin Czerniec otrzymał zapewnienie, że środki się znajdą, a zbiornik powstanie. Inwestycja wyceniana jest na ponad miliard złotych.
Kamieniec Ząbkowicki od lat był nękany przez kwestie powodziowe, ale po tragicznej powodzi z dziewięćdziesiątego siódmego roku została ówcześnie podjęta decyzja, że w tym miejscu powstanie zbiornik. Jest to ponad tysiąc hektarów, które gmina Kamieniec Ząbkowicki ma zarezerwowane w planie zagospodarowania przestrzennego, ażeby ta inwestycja, która zawiera w sobie zarówno zbiornik, także i elektrownię wodną, mogła być zrealizowana.
Dariusz Nowakowski, Sudeckie Fakty.